Po złożeniu darów na ołtarzu i zakończeniu związanych z tym obrzędów, kapłan wzywa wiernych, aby modlili się razem z nim. Następnie modlitwą nad darami kończy przygotowanie darów i przygotowuje zgromadzenie do modlitwy eucharystycznej. Zatem powoli dochodzimy do szczytu mszy świętej. Ksiądz, który po raz kolejny przypomina, że Pan jest z nami w tym świętym czasie, wzywa też do tego, byśmy wznieśli serca w górę do Pana, aby składać dziękczynienie. Ten moment Eucharystii to prefacja, z łaciny przedmowa. Stanowi ona pierwszą część modlitwy eucharystycznej. W prefacji Kościół składa dziękczynienie Ojcu przez Chrystusa w Duchu Świętym za wszystkie Jego dzieła: stworzenie, odkupienie i uświęcenie. To dziękczynienie połączone jest z danym obchodem liturgicznym, dla którego prefacja jest przeznaczona. Mamy prefacje adwentowe, wielkanocne, ku czci świętych, pasterzy i tak dalej. Mszał rzymski zawiera dziewięćdziesiąt siedem prefacji. Obecne bogactwo ilości jest owocem zarówno korzystania z dawnych tekstów, jak również tworzenia nowych, związanych z nowo wprowadzonymi obchodami liturgicznymi. W strukturze prefacji można wyróżnić trzy części. Najpierw zachęta do tego, że czymś godnym i sprawiedliwym jest dziękczynienie. Potem tłumaczony jest powód dziękczynienia, w którym wybrzmiewa treść obchodzonego święta, uroczystości czy po prostu danego okresu liturgicznego. Na końcu ksiądz wyraża jedność Kościoła w niebie i na ziemi i wprowadza do wspólnego śpiewu Święty, święty, święty. Jednoczymy się wtedy wszyscy, ksiądz i ludzie obecni na mszy świętej, łącząc głos w śpiewie chwały Boga, który przyszedł, przychodzi i przyjdzie. Oby zarówno wsłuchiwanie się w śpiew prefacji wykonywany przez księdza, jak i wspólne wyśpiewanie świętości Boga otwierało nas całych, wszystkie nasze zmysły na tajemnice naszej wiary.